Witajcie na moim kanale Złotych 100. Dzisiejszym banknotem jest to banknot z nominałem 5000, wizerunkiem Fryderyka Chopina. Banknot ten został wprowadzony do obiegu w 1982 roku. Przed Wami tabele z seriami, w jakich banknot został wydany do obiegu. W kolorze czerwonym możecie znaleźć rzadziej spotykane serie. W kolorze żółtym serie, które były użyte w albumach Narodowego Banku Polskiego, i w kolorze zielonym są to serie, których nie udało mi się znaleźć na aukcjach w przeciągu 3 lat w stanach bankowych. W roku 82 było 62 serii, w roku 86 18 i w roku 88 21 serii. Z lewej strony możecie zobaczyć ceny za całe roczniki, oczywiście bez wliczania banknotów w kolorze zielonym. By wycenić banknot, patrzymy na rok, serię. Ten banknot z roku 1988, seria DU, znajduje się tu, 45 zł w stanie bankowym. Oczywiście banknot może być droższy dzięki specjalnych numerom. Jeśli będzie on posiadał 4 zera na początku, to cena na pewno będzie wyższa niż ta, co znajduje się w tabeli. Z całego nominału nie udało mi się znaleźć 18 banknotów. Jeśli film Wam się podobał, zostawcie lajka, napiszcie komentarz. Dzięki wielkie za oglądanie i do usłyszenia w następnych filmach.